Witam Was bardzo wszystkich serdecznie w kolejnym moim odcinku, z tej strony Lordoxpsm. W kolejnym dzisiejszym moim odcinku zajmiemy się loterią świąteczną Gwiazdka 2015. Kochani, za 20 zł do ładowania sobie kupiłem, <clears throat> oczywiście coś mi tam dodano ze smoczych run, bo tam miałem, tu mam sporo ich. No i zakupimy sobie los. Chcę kupić los na loterię. No dobrze. Tak się nie opłaca. 150. Grupowy. Unikat to nie. Ulepszony, heroiczny, legendarny. No tu każde osobno. No to może kupię heroiczny. Tak. Tak. Ja ile w ogóle mam? To zobaczę. 3000. No to może jeszcze ten? Nie, ten nie. Tak, tak, tak. Ulepszony. Nie, ten nie. No i o tak o. Tylko żeby nam miejsca <laughs> starczyło, kurczę. Poczekajcie. Sobie tu miejsce muszę zrobić. Coś muszę tu wyrzucić. Popatrzę co. A to mi niepotrzebne. Nie mam właśnie, kochani, za bardzo co tak wyrzucić. No ale w sumie strzał już mi niepotrzebne, to mogę wywalić. No powinno starczyć już miejsca. Tak myślę. A więc tak. Heroiczne dwa razy. I grupowy raz, dwa, trzy. Czy jakoś tak było? No, poczekajcie. Się zaraz nie będzie zgadzało. <clears throat> Dwa heroiczne miałem kupić, czy trzy? A trzy heroiki. To nie, tylko dwa razy i dwa razy to. O tak o. Dobra. Kupiono. Świetnie.
No i świetnie. Już mamy. No, tych jeszcze powyrzucam. To będzie mi zbędne. <clears throat> Potem sobie najwyżej kupię strzały. No i dobrze, zaczynamy. Hu! Oj, Lordoxpsm, postaraj się. A, dobrze, klikałem. Zacznę może od tych słabszych naszych. A, poczekajcie, bo ja jeszcze mam. O na te o. Czy o na te mam? Dwa razy na te mam, tylko że nie mam miejsca tyle. No to co zrobimy? Dobra, kochani, po prostu zwolnię miejsce, to powrócę do questa. Przepraszam, kochani, że wam powiedziałem wtedy questa, ale po prostu sami wiecie, że jak jestem przyzwyczajony po prostu do questów robienia i po prostu wszystko prawie to są questy i dlatego mówię, zaraz powrócę do questa, tu do loterii. Przepraszam bardzo was za to. Dobrze, zwolniłem już troszeczkę miejsca. No i zakupimy sobie. Czy ileś mi tam starczyło jeszcze mam? Jeszcze mam. Jaki to jest? Unikat. Na ten mnie już nie stać. Na ten tym bardziej. No na jeden jeszcze mnie stać. A już na jeden jeszcze nie. No dobrze. I teraz, kochani, może zacznę od tych słabszych. Jak one się zwą?
Jak MCW roślinny, nie?
Los na loterię świąteczną 1.
To jest to.
No i co? Otrzymano nowy przedmiot.
Przykładowo niedobarwienie
Co my otrzymaliśmy?
Tutaj
Co my otrzymaliśmy?
4 dolary.
A! Otrzymaliśmy kostki lodu, świetnie.
Średnia zawartość MH.
Dobrze.
Ja mam MH, też mam niżej, bo niedobarwienie.
Poczekajcie, bo mi się tu tnie.
Też jest, to jest
A nie lubię tego.
niedobarwienie to jest niedobarwienie.
<clears throat> Tych lag, tego wszystkiego.
Tutaj MCW to jest w normie.
No co jest?
Okej.
Dobrze. Mówię, że chcemy jeszcze raz los. Za jeden.
Okej.
I otrzymano co? Strój prezentowego psa. No spoko, strojem zawsze nigdy nie pogardziłem, nie pogardzę.
A, RGW.
Dalej, dalej, co będzie?
RGW to jest
Strój gwiazdkowego kotka. Kurde, mam szczęście. Dalej, dalej, co będzie?
Bardzo.
Na teleport. Trochę za mało jak jeden.
5.
O, świetnie. To mi bardzo potrzebne jest.
16 mam na pograniczu.
Co to jest?
Najwyższy.
Strój bombowego jeża.
Wartość tego aparatu wzrasta, ale się nie za bardzo.
Strój <laughs> gwiazdkowego jeża. Nie no, serio.
To ja mam już taki maksymalny.
Nic już nie ma, dobra.
No 17 15.
No to teraz chcę los Hero. Za 450. Dobra, no chwila prawdy. Uhuhu, kurde kochani. Mikstury, wszystkie cechy plus 35, niszczenie 6 energii podczas ataku, niszczenie 12 many podczas ataku SA plus 63%, kurde. No w końcu coś fajnego. No chwila prawdy. O, w końcu więcej ich dostaliśmy. Dobrze. Teraz co? Uhuhu. Od razu 21, to mi się podoba. A jeszcze nam kilka losów zostało. Co to? Duża mikstura utraty wyczerpania. No, przyda się na pewno. Uuu, kolejne. To sobie kamienie już jakieś kupię na bank. Ważne, że już dostałem jakieś legę. To mnie cieszy. Co otrzymaliśmy? Kolejne. No nie, to już teraz trochę żałosne. Co to? Zwój orzeźwienia. O, fajne, przyda mi się, bo mi się już to skończyło. Mhm. No jeszcze dwa. O, smocze runy legendarne, jak miło. No i ostatnie. O, ulepszenie broni na trzecim poziomie. Świetnie. No, od razu sobie wezmę, tam mam na 120 level hero. Broń to sobie ulepszę. No dobra, może teraz jeszcze przejdę. No szkoda, że tutaj wyzwania żadnego nie otrzymałem. Ja chciałbym.
Szkoda. No ale cóż, tak bywa. Może tutaj pójdę kupić, ale to jak będę w choinkowym lesie. No i tutaj mam kupony na teleport. Gdzie to jest? Tu mam kupon na torbę. Tu masz torby, tu ma chyba ten. Tak. Mam aż 15 ich chyba, bodajże.
Ale zobacz, jeszcze ci
15. Tak, 15. No to teraz zobaczymy, co tu jest. Fajnie jakby było z tamtego roku takie coś. Super to było, bardzo mi się podobało. Aczkolwiek w tym roku widzę tego nie ma. Szkoda. No szkoda, szkoda. Dobra, może jakiś sobie teleporcik kupimy. Za 15 jest tak. Ignotę. Do teleport do Sosnowego Odludzia. Na złowrogie bagna. Fajne to jest na złowrogie bagna. Huschel mamy. Sali Królewskiej. Do Eder. Tu Zmer mamy. O, do wioski pszczelarzy być może. Bo tutaj czasami jestem. Coś trzeba zrobić, to się przydaje. Do Medhar mam. Do Werbin nie muszę, do Tornek też nie muszę. Kanion Straceńców. Andrum. Skok Huli. No dobra, kupimy sobie do wioski pszczelarzy za 12. I zostało mi ile? Zostało mi 3. Co tu za 3 może mogę kupić? No nic raczej nie mogę kupić. Dobra. Kochani, to by było na tyle z tego odcineczka. Jeśli się podobało, no to łapka w górę. Mile widziane są subskrypcje oraz komentarze. A więc co? Cześć wszystkim. Na razie. Wesołych świąt.